Za mną 40 godzin postu, nawet 40 chyba dwie i mój pierwszy posiłek. Pachnie mi po prostu tak obłędnie, że aż czuję po prostu, jak to wszystko no samym zapachem. Ach! <laughs> Słuchajcie, tego się nie da opisać. Jak ktoś nie pości i nie wychodzi z postu po takim czasie, to i też nie ma oczyszczonego organizmu, to nie doceni tego, bo ja z każdym kolejnym takim postem okresowym, a średnio raz w miesiącu taki robię, przynajmniej 20-24 godzinny i on jeszcze takiego efektu nie daje, ale taki 40-godzinny, który staram się przynajmniej raz na dwa, raz na 3 miesiące zrobić, to jest no petarda. Potem Wam wszystko tak pachnie, wszystko Wam pachnie, znaczy macie mocniej wyczulony węch, więc też niefajne rzeczy bardziej czuć, ale te tutaj mam świeży sok z marchwi i no rozkosz. Normalnie sok z marchewki nigdy mi nie smakował, <laughs> dopóki nie zaczęłam robić regularnych okresowych postów, oczyszczać organizmu. Nie zmieniłam diety na głównie surową, chociaż zdarza mi się oczywiście jeść też gotowane rzeczy, zdarza mi się jeść też różne inne rzeczy, te normalne, ale to raczej okazjonalnie. No i tutaj dzisiaj taka rozkosz. No to jest naprawdę rozkosz w najczystszej postaci. Jak czujesz potem, jak ten sok rozlewa się w Twoich ustach i po prostu on tak na wszystkie kubeczki smakowe trafia. I to dokładnie czuć każdy po prostu, każdą drobinkę tego soku. <laughs> Polecam, naprawdę polecam. A jak nie robisz postów, to chociaż raz albo dwa razy w życiu się po prostu porozkoszuj jedzeniem, porozkoszuj się pokarmem, tak, bo ja już to dzisiaj traktuję jak jedzenie. Dlatego, że sok, no tam już są cukry, są węglowodany, więc on pobudza układ pokarmowy, więc to już nie jest taki post, post, żeby można było powiedzieć, ale jest genialny. Włosy mam jeszcze takie mokre, spod prysznica wyszłam niedawno. Ach, coś pięknego, coś pięknego. Także dzisiaj soki u mnie. No i startuję z miesiącem na surowo. Robiłam to też w ubiegłym roku i 2 lata temu, także pełne 30 dni. W ubiegłym roku wyszło mniej, bo organizm, powiem tak, nie uciągnął tego. A jakby miałam tak duże parcie na to, żeby jeść gotowane, że nie dałam rady całego miesiąca. Chyba tam było 17 czy 18 dni.
Natomiast no zobaczę, jak będzie w tym roku, ale nastawiam się na miesiąc, 4 tygodnie, może więcej, no może będzie mniej. A może sobie to trochę podzielę i zrobię 2 tygodnie, chwila przerwy i później znowu 2 tygodnie, co no już nie jest takim miesiącem, miesiącem, ale to wszystko będzie zależało od tego, jak organizm będzie reagował i jak będzie przyjmował to wszystko. Czy będzie dobrze? No to wiadomo, że będzie dobrze, bo teraz jest pełno świeżych owoców, warzyw, więc można się tym pożywić. Ciało kocha takie jedzenie. To jest żywy pokarm, więc ciało go uwielbia. Ma najwięcej wartości dla organizmu. Nie żadna obróbka termiczna, tylko wszystko, co jest w temperaturze do bodajże 48 stopni. Albo nawet 38, albo 42. Dobra, to muszę sprawdzić, bo sama nie pamiętam, no ale jak jestem na surowym, to po prostu jestem na surowym i nie jem nic, co <laughs> jest w jakikolwiek sposób poddane temperaturze. Także zapraszam Cię do śledzenia, ponieważ daj znać w ogóle, czy Cię to interesuje. Jeżeli tutaj jesteś w gronie moich odbiorców, to daj znać, czy jesteś ciekawa, jak wygląda taki miesiąc na surowo, co jeść, jak zacząć, co zrobić, czy zacząć w ogóle. <laughs> No i no, oczywiście będę też robić pewnie jakieś tutaj relacje, sprawozdania z tego, co się dzieje na tym miesiącu na surowo, więc wskakuj, zapraszam.